Cześć, witam na kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy sobie banknot z trzeciej RP o nominale 500 tysięcy złotych. Na banknocie przedstawiony jest wizerunek Henryka Sienkiewicza, polskiego pisarza i publicysty, autora trylogii, laureata Nagrody Nobla w 1905 roku. Nazwa państwa Rzeczpospolita Polska, data emisji 20 kwietnia 1990 roku, podpisy prezes Narodowego Banku Polskiego Władysław Baka, główny skarbnik Jerzy Lasocki, symbol Rzeczpospolitej Polskiej, czyli orzeł w koronie. W polu niezadrukowanym znak wodny, orzeł bez korony, symbol PRL-u. Jest to seria jednoliterowa K w kolorze czerwonym w dwóch miejscach. Serię tą pan Czesław Miłczak w stanie pierwszym wycenia na 350 zł. Banknot zaprojektował pan Andrzej Heidrich. Druga strona banknotu, nazwa emitenta Narodowy Bank Polski, oznaczenie nominału 500 tysięcy złotych i herb symbolizujący trylogię Sienkiewicza. Banknot był w obiegu do 31 lipca 1994 roku. Termin wycofania przedłużono do 15 października 1994. Podczas denominacji 1 stycznia 1995 był wymieniany na 50 zł. Ode mnie to tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.